Siemanko wszystkim, cześć, witam z tej strony Andrzej. Dzisiaj kopiemy z moim kolegą Bartkiem w dwójkę. Sobota, fajna pogoda. Cel, cel jaki mamy, to stare drogi. Skupimy się tylko na monetach i, i na jakiejś tam drobnej militarce typu łuski i takie tam rzeczy. No chyba, że coś jeszcze fajniejszego wyjdzie, no. No co, no do pierwszego dołka, nie? Trzymajcie się, cześć. Pierwsza znajdka. Guziczek, groszek. Wehrmacht zabieramy. Sygnalik siedemdziesiąt siedem monetkowy. Ja już tą monetkę widzę, tu jest. Jeszcze nie podejmowałem. Ale to jest, proszę Państwa, widzę orła. pięć groszy współczesne. pięć groszy współczesne. Teraz sygnalik na kolor i takie coś wyszło. Ale to chyba nie jest nic starego. Coś z czegoś. No nic, zabieramy. Bartkowi kamerka wyszła. Fajna. Pewnie drugowojenna. Nic, ciągniemy dalej. Teraz takie coś, nie wiem, leżało to praktycznie na wierzchu. Nie wiem, co to jest. Jakby od, od drzwi, od zamka, nie wiem. Jak ktoś wie, to napiszcie w komentarzu, co to jest. Nie wiem. No grało na kolor, no. Dziurka jak widać i coś takiego wyszło. Myślałem, że to guzik. Ale to nie jest chyba guzik. Przecież coś tu z tyłu jest. Nie. To nie był guzik. No ale są jakieś zdobienia. Nie wiem, jak ktoś wie, co to jest, to napiszcie. Bartek też miał sygnał na monetkę, chyba P R L, nie?
Najprawdopodobniej tak. Tak, na sto procent.
No wodko nie. Ale zajechana fest.
Strasznie. Raczej dziesięć złotych, Andrzej.
dziesięć złotych?
Albo złotówka miedziana z czterdziestego dziewiątego.
Nie, za duże. To jest za duże na złotówkę. To jest, Bartek, za duże na złotówkę.
Widzisz? Liście? To jakby złotówa właśnie.
No nie wiem, doczyścimy i pokażemy. Teraz wyszła dupka od łuski. Jakieś tu są napisy. Pawam dwanaście dwanaście. Piorki. Nie wiem, co to jest.
Nabieramy. Patrzcie tu. Moniaczek i to już jest dziesięć groszy P R L. Proszę bardzo. Monetki się sypią, tylko nie to, co byśmy chcieli. No, dziesięć groszy. Jedziemy na żywca. Mówisz monetka?
Mi się wydaje. Mam taką nadzieję.
Wyszło, nie?
Mhm. Jest moniaczek.
Jest moniaczek? Jest. No, proszę bardzo.
I Weimar, panie.
Weimar, proszę bardzo.
Kłosy.
Kłosy. Trochę zajechane, czy? No, ładne. Ładne, panie. O, z tej strony trochę zajazd, nie?
Piątka.
Pięć. No i pięknie. Patrzcie, wyskoczyło moneta, ale jeszcze nie podejmowałem, ale chyba będzie P R L. Kurka wodna P R L, dwadzieścia groszy. dwadzieścia groszy, czterdziesty dziewiąty. No ale moneta, no. Dołek i taki ładny szpic wyszedł. W ładnym stanie. Zabieramy. Patrzcie na to. Tu był sygnał, ja już kiedyś byłem tutaj i myślałem, że to jest mina. Ale to jest po prostu dupa od, od pocisku. Od bombki, nie? Ta, bo tutaj był zapalnik. Zobacz, jaka blać to musiała być. Tak pomyślałem w pierwszej chwili, że to jest, kurde, yy, że to jest yy, mina, wiesz? No.
Słoneczka.
Ta, spłonka. No, kawał był, kawał bomby. No nic, zakopiemy to, nie będziemy tego brali, bo to za ciężkie, za daleko jest to. Z Bartek miał fajny sygnał. Wyszła łódeczka. Zabieramy. Sygnałów tu jest po prostu masa. Masa sygnałów. Tu pójdziemy tą drogą jeszcze do góry. Zobaczymy, co tu wyjdzie. Patrzcie tu, za praktycznie każdym drzewem są łuski, czyli strzelali, strzelali w tamtą stronę. Nieźle. Tu są normalnie wszędzie sygnały, za każdym drzewem są jakieś łuski, nie?
Podsumowanko z dzisiaj z kolegą Bartkiem. Podkowa, trochę kolorku, czyli tak jakieś miedź, aluminium, to idzie tu do wora. Teraz łuski. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu jest dupka od łuski. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia łuseczek, dwadzieścia jeden. Panie myśliwy, zabieramy z sobą łuski. dwadzieścia jeden, jeden szpic. Tu jest z pierścieni wiodących. A tu jest jeszcze jedna łuska, dwudziesta druga. I tu jest jeszcze jedna, dwudziesta trzecia. To też pierścień wiodący. To nie wiem, co to jest. Jakieś aluminium. Tu też jakieś coś z czegoś. To też tu teraz tak. Tu mamy co? Tu mamy trzy i trzy łódeczki. Trzy łódeczki, monetka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć P R L-i. To jest co? Kłosy, pięć fenoli, nie?
Pięć finali, no.
pięć fenoli. To nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest. Dwie obrączki od gołębi. Jeden guzik, groszek i dwie takie. Tu jakaś, nie wiem, spaska. I tutaj. Tyle na dzisiaj. Tyle na dzisiaj. Dziękuję, kolego.
Dziękuję.
No co, do następnego. Trzymajcie się.